Hejka, jestem z powrotem. Minęło wprawdzie dwa dni od kiedy odebrałem paczuszkę, ale po prostu żywcem nie było kiedy, yy, nie było kiedy po prostu otworzyć. Jestem strasznie podekscytowany. Otworzymy sobie dzisiaj, zrobimy sobie rozpakę. Nie wiem, zobaczę jak zdążę, zrobimy sobie T R X-a i Slasha. Na razie zabramy się za T R X-a. Jest to model złożony. Wstępnie, jak mówiłem, miał być model kit, do tego Buda, ale jak mówiłem w ostatnim materiale, ten będzie w całości, a w przyszłości prawdopodobnie kupię sobie kita i, i będę wszystko robił pod siebie. To jest wersja, że tak powiem, goła i wesoła. Z czasem będziemy modernizować. Z czasem będziemy go modernizować, jakieś dodatki. Na pewno wymienimy serwo na mocniejsze. Na razie na początek wystarczy do nauki. W przyszłym miesiącu prawdopodobnie jakoś, nie wiem, trzydzieści pięć albo czterdzieści kilo to wsadzimy. Oglądałem materiałów multum odnośnie tego modelu i wiem, że no to serwo nie jest, to nie, bodajże dziewięć kilo ma to. No nie jest najmocniejsze. Dobra, dość gadania, bo nie mogę wytrzymać. Zrobimy sobie rozpakę, bo mi się normalnie ręce trzęsą. Z wrażenia. Folię ściągamy. O, ale gdzieś tu. Dobrze tam widać? Dobrze. Nie wiem, z której strony, chyba z tej trzeba otworzyć, bo z jednej strony jest nadajnik. Pilot, aparatura, zwał jak zwał, jak to tam nazywa. Tak nazywa. A, chyba tu dobrze wziąłem. Dupa, to jest tył. Obracamy z drugiej strony. Nie chcę, wiecie, by mi na, e, nadajnik gdzie wypadł. Dlatego chcę najpierw wyjąć jego. Jest! Ha, ha, ha. Ten, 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 ten delikatnie. Ha. No taki lekki się wydaje. Spróbuję wam troszkę tak. Spust gazu. Przełączanie biegów. Trymer do yy, skrętu. To kurde nie pamiętam do czego jest, ale dojdziemy. Tu mamy przełączanie, blokadę dyferencjałów. Zablokowany przód, zablokowany przód i tył. Tu wracamy. Mamy odblokowane. Ale strasznie mały skok wam tu powiem. Z tych modeli co ja mam. Tu jest bardzo delikatny. Menu, ustawienia. Oczywiście mamy, no głupi Yy, tu możemy zamontować sobie yy, bluta do sterowania przez, znaczy do podglądu w sumie, nie wiem, czy tam da się sterować, więc jest podgląd wszystkich tych parametrów. Na razie nie będzie. Od spodu na cztery paluszki. Zaraz sobie założymy. Ale pilot jest mniej, waż-, mniej ważny. <coughs> Najważniejsze to jest teraz to, co jest w środku. Jezus, jakie to jest wielkie, matko jedyna. Powiem wam, na filmach tego tak nie widać. Orzesz w mordę, to jest strasznie duże. Czekajcie, bo... O kurwa, coś spadło. To wsadzimy sobie tam. Ha, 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 ha. Dobra, otwórzmy sobie tutaj. Zobaczmy, co mamy w środku. Taki element. Zabijcie mnie, ale nie wiem, co to jest. Yy, spinki. Cztery, ale z tego co wiem, tu są dwie, czyli nam zostają. No, trzeba nam. Mi fokus głupieje. Cztery spineczki mamy. Klucze imbusowe pewnie półtora, dwa i trójka chyba. Klucz do kół. Naklejki Traxxasa, czyli mamy kolejne wlepy. I <coughs> przepraszam. Yy, tu mamy chyba spis części. Tak, tu jest chyba spis części dokładnie co jak. E, co to jest? Karta gwarancyjna. I, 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 i. Taka skrócona podstawowa instrukcja, co, jak, po co, na co podpiąć, tak. Tu macie takie różne parametry opisane. Jak co włożyć, jak co podpiąć. I w sumie tyle. Jezu, ale jakie to jest wielkie, matko. To jest, dla mnie to nie jest jeden dziesięć, to dla mnie jest takie jeden osiem, kurde, szczerze wam powiem. Czekajcie, zaraz jakiś model wy... Albo na następnym porównamy sobie go ze Slashem, jak to wygląda. Czekajcie, to, to, to chowamy. Cholera, nie wiem do czego to muszę poczytać. To możemy schować.
A te amory zarąbiście pracują na tym. No, wygląda obłędnie. Powiem Wam tyle, co filmów na ten temat tego modelu oglądałem. W ogóle nie, nie pokazuje, jak ten model jest duży. Aha, bo to zostaje, ok. Ho, ho, ho. Dobra, do tego zaraz wrócimy. A to z tego, zapasówę jeszcze tutaj mamy. Myślałem, że to jest z tego, atrapa, to jest oryginał. I model. No i co by Wam tutaj o nim powiedzieć? Pakiet mi się ładuje jeszcze, kurde, nie wiem ile już jest. No, podładujemy go jeszcze trochę i zaraz podepniemy, sprawdzimy sobie. Czekajcie, ja może bym sobie teraz przybliżył kamerę. Dobra, troszkę się przybliżyłem. Zderzak, imitacja, yy, imitacja tego. <clears throat> No, jak to się nazywa? Patrzcie się, z wrażenia zapominam słowa. Wyciągarki, te są plastikowe, to wymienimy sobie na metalowe. Takie zaczepy. Yy, serwo, o którym mówiłem, to będzie na pewno pierwsze, co to pójdzie serwo do wymiany. Bo tu z tego, co czytałem, oglądałem, już dziewięciokilówka. Ja tu dam pewnie czterdziestkę. Silnik seria pięćset pięćdziesiąt dwadzieścia jeden T, czyli dwadzieścia jeden zwoi. Regulator. Tu, nie wiem, czy będziecie tak widzieli, mamy, to jest serwo od skrzyni biegów, o ile dobrze, żebym się wyszkolił. I tu mamy dwa serwa do blo-, do blokady dyferencjałów. Idzie nam tutaj taka linka, idzie tu tędy, tędy, tędy i tu wchodzi w dyfra. I tak samo z tej strony idzie tu, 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 tu i nam wchodzi tam w dyfra. Z takich pierdół to tu chyba tyle. Jak to się otwiera? Aha. Przekładamy na bok i wkładamy. Tylko czy te pakiety mi wejdą? Czekajcie, wiecie co? Ja mam drugi jeszcze nie otwierany, ładowany. Mam nadzieję, że one się tutaj mi zmieszczą. Mieszczą się, super. I, idealnie. Aha, czekajcie, tylko to jakoś trzeba chyba... Jakoś tak chyba, tak. Eee, jak stąd, kurde. Idealnie trzyma. Pakiecik się. O kurwa, jak to ciężko chodzi.
Bajeczka. Dobra, to na razie możemy wyjąć. <coughs> To chowamy z powrotem na razie do pudełka. Na razie dwueskę ładuję, posprawdzamy wszystko, a, a potem będzie trzy S K i ogień. Yy, tu mamy oczywiście odbiornik. Tu mamy na y, przewody, antenka. Aha, bo ta antenka jest taką tą włożona w plastik i tu nam wychodzi. Fajny patent, nie widać, a ej, powiem wam, miazga, jak to wygląda, jak to pięknie wygląda. Nie wiem, czemu te takie koła przybrudzone, ale może gdzieś na wy-, wystawce były. No wygląda, wam powiem, obłędnie. Nie zdawałem sobie sprawy, że to będzie aż tak duże, jeśli chodzi o jeśli chodzi o, o, o wielkość, nie? Bo na tych filmach po prostu to nie, nie, od, nie oddaje tej wielkości tego modelu. Nie wiem, tak będzie coś widać. Łapie nam tam ostrość. <coughs> Przepraszam, lekko jestem przeziębiony, ale już nie mogłem wytrzymać, kurczę. Co, wał napędu, przeniesienia napędu, czy jak to tam się profesjonalnie mówi. Tu mamy w metalu, to na pewno też trzeba będzie w przyszłości wymienić na metalowe. Eee, tu mamy oczywiście, nie pamiętam jak to się nazywa, co... E, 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 e. No popatrzcie się, wyszło mi z głowy. No mówię wam, jestem tak podjarany, że słów zapominam. Chodzi o to, że po prostu mamy troszkę to napęd przeniesiony w dół i on jest po prostu wyżej, ma środek ciężkości. Zapomniałem nazwy tego. Jak to się tam nazywa? Ale powiem wam, prezentuje się obłędnie, obłędnie po prostu. Zaraz sobie podepniemy bateryjkę i sprawdzimy, czy to hula. Słuchajcie, przypomniałem sobie zwolnice. To są zwolnice. Czyli mamy po prostu obniżone, podniesione jeszcze bardziej yy, zawieszenie. Dobra. To na bok. I teraz to. Mości panowie i panie, jeżeli oglądają, patrzcie się, jakie to jest wielkie. Tu mamy już nadkola w karoserii. Jak miałem brać wersję, wersję kit, nadkola były montowane do podwozia.
Tak nam się prezentuje. Nie wiem, czy, czy tą karoserię trzeba wzmacniać od środka, obklejać. Nie wiem, bo w Slashu na pewno będę obklejał. Dajcie znać w komentarzach, jeśli ktoś ma tego T R X-a. Dużo osób go ma, nie? Yy, czy, czy po prostu wzmacnialiście od, od środka tą obudowę, tą karoserię? Ale prezentuje się po prostu obłędnie. Obłędnie to się po prostu prezentuje. To są naklejeczki, to wszystko na, na drzwiach. To wszystko będzie modernizowane. Szyby będę na pewno robił tak, że będą przezroczyste. Na pewno, na pewno będą te dwie boczne. Czekajcie, byście widzieli. Te dwie boczne na pewno i przód będę chciał zrobić, żeby był przezroczysty. I mam w planach jeszcze kabinę zamontować do niego. Zobaczymy wszystko, jak to wyjdzie. Tu mamy oczywiście, jak mówiłem, koło zapasowe, yy, imitacja zbiorników paliwa. Nie wiem, czy to jest jakoś wciskane, przykleje, przykręcone. Podnośnik. Też chyba też wszystko przykręcone w jedno. Oczywiście dojdą światła. Aha, i wiecie co? Dajcie mi znać, czy moduł dźwięku jest do tego modelu potrzebny, czy nie, bo widziałem parę filmów i fajnie to brzmi, ale czy to tak naprawdę będzie, będzie w ogóle nie, nie będzie za bardzo przeszkadzało, nie będzie się za bardzo tukło, nie będzie rozpraszało w jeździe. Nie wiem jeszcze, prawdopodobnie będzie zamontowany, no ale mówię, na razie jakieś zamontujemy światła, jakąś tam dekoracyjkę, a, a, a z czasem zobaczymy po prostu, co będziemy montować. Dobra. Czekajcie, teraz najważniejsze. Sprawdzimy, czy nam to hula. Ile mamy już? Dobra, zaraz będzie można podpiąć. <coughs> Włożymy sobie bateryjki. Aha, tu jest włącznik. Świeci nam na zielono. Nie wiem, czy będzie widać, może będzie. Dobra. Jeszcze nie podpinałem nowej. Nie podpinałem jeszcze ee, nowej ładowarki. No nie mam po prostu żywca. Musiałem otworzyć sobie model i zobaczyć, bo no tak mnie już nosiło. No sami wiecie, jak to jest. Jak się, jak do, przychodzi nowy model, to niestety, no ale człowiek nie wytrzyma. Tylko jak mam teraz to podpiąć, ktoś mi powie?
Plus, minus. Chyba to idzie tak. Żebym sobie nie pomylił. No ale to chyba raczej się nie da odwrotnie wsadzić. Tu wychodzi plus i tu wychodzi minus. Czekajcie, to mogę sobie już zdjąć. Ok. Aha, ty, patrzcie się, to jest takie trzysta sześćdziesiąt. <laughs> Ja tam tylko słyszę, jak mi fokus szaleje, ale niestety na tej lustrzance nagrywanie <coughs> w cztery K nie należy do najprzyjemniejszych. Powiem wam, to nam się tak ta jest ciutkę jakby większa. Nie wiem, damy tu, tu, tu. Plus do plusa, minus do minusa. Czekajcie, a gdzie tu jest włącznik? Słuchajcie, jestem. Yy, tu jest włącznik. Trzeba wcisnąć i jest. Ja wiecie, miałem wszystkie S C po prostu z osobnym wyjściem, bo miałem sobie Wing akurat i tam sobie mogłem gdzieś przykleić i tam miałem. No. Skręca. Czyli wolny bieg jest wolny. Do tyłu, do przodu. I chyba trzeba będzie wymienić koła, bo jak szukałem instrukcji, dzwoniłem jeszcze do sklepu. Coś wam pokażę. Powinno być widać. Patrzcie się, co się dzieje z tyłem. Widzicie? Jedno i drugie. W sumie tylko prawe przednie. Jak bije, patrzcie się, to jest mój palec. Tu to samo. Yy, pan ze sklepu mówił po prostu, że to jest to, że one są bardzo miękkie i po prostu są zleżane w jednym miejscu. Powinno się to poprawić. Dobra, mamy już go obróconego, jak widzicie. Każde koło niezależnie pracuje. Teraz przełączamy sobie na pilocie. Przychodzi nam serwo blokuje. Gdzie mamy przód? Tu.
Widzicie? Jest zablokowany. A tu dalej mogę kręcić. Przełączamy jeszcze raz. I to samo już. Wtedy mamy zablokowane wszystkie dwa mosty. To samo tyczy się jazdy. To jest jedynka. Przełączamy na pilocie tutaj na dół. Ewidentnie widać, że jedzie szybciej. To co, założymy sobie jeszcze na chwilę budę. Zobaczymy. Sprawdzę to koło jeszcze to. Popatrzcie, to jest praktycznie idealne, równiutko. Albo bym jakoś to czymś docisnął po prostu, nie wiem, pomyślę, jakby to je podprostować w miarę szybko. No bo trochę się zdenerwowałem, wam powiem, aż do sklepu dzwoniłem się dopytać, czemu to jest tak, nie inaczej. Czekajcie, bo nam się w kadrze nie mieści. O! Założymy sobie spineczki. Tylko wiecie co, te spinki będę musiał... <clears throat> Aha, bo to ma iść tak. Od przodu. No troszkę będą mi szpeciły te szpinki, spinki. Będę musiał coś tutaj, jakąś czarną wstawkę chyba zrobić, żeby jak najmniej było jej widać. Albo po prostu jakoś przerobię to może na jakieś magnesy. I, i po prostu nie trzeba będzie wtedy już kombinować. Czekaj, założymy. Tu. Tylko nie wiem, czy jakiś czas serwo słyszę z przodu. I tak nam się prezentuje model. Jak widzicie, wszystko śmiga. Ale jak mówię, dojdą nam, dojdą nam światła. Prawdopodobnie zamontujemy tu, bo tu macie jeszcze takie dwa nacięcia, dwa, dwa otwo-, po dwa otworki. Można tego paska ledowego zamontować. Albo tu coś zrobimy. No będzie dużo, dużo modów zamontowanych na niego. Ale to mi się podoba, praca tych amorów. Patrzcie, jak to wszystko się buja, masakra. O, to jest jakby taki przechył, widzicie? No jest po prostu miazga. Po prostu miazga. Strasznie mi się spodobał. Dobra, to ja wiem, że to może jakiś nie wiadomo jaki fajny unboxing, ale jestem tak podjarany, że ciężko się skupić na dokładnym opisaniu całego modelu. Tego jest na rynku bardzo dużo, bardzo dużo jest filmów. Ja po prostu chciałem zrobić swój, żeby mieć swój na swoim kanale. No i co? To chyba byłoby na, ta, na razie tyle. E, muszę w końcu obrobić ten, ten pierwszy film, potem ten wrzucę i wezmę się za slasha, ale to pewnie dopiero jutro go otworzę. I oglądniemy sobie jutro jeszcze Traxxasa Slasha cztery na cztery V X L.
O, słyszycie? Czekajcie. Nie wiem, czy to jest normalne. Ruszę i go nie słychać. No ale to mówię, trzeba będzie wszystko posprawdzać, śrubki podokręcać, pooglądać, czy wszystko jest w porządku. Także co? Dzięki wielkie za uwagę i widzimy się w kolejnych materiałach. I na pewno na jakichś pojazdówkach oczywiście, nie? To na razie, trzymajcie się, cześć. Hej.